Co mówiły panu służby w czasie, kiedy pan Wawrzyk był jeszcze w rządzie?
Cześć, dzisiaj porozmawiamy o tym, że PiS zaczyna spełniać obietnice Donalda Tuska. Tak wiem, dziwne to połączenie, ale serio tak się zaczyna dziać.
To przekażę to, co należy przekazywać.
Wyjaśnię wam, jak to jest, że prokurator krajowy Barski w miesiąc zarabia tyle, co prokurator prokuratury rejonowej w Świdnicy przez rok.
Nie znali w ogóle.
Nie znam, nie słyszałem. Nie, zarobiony jestem.
A także opowiem wam o Danielu Obsrajtku, który już wie, że zaraz poleci nie do Rady Społecznej Mateusza Morawieckiego, a raczej do prokuratury ministra Bodnara.
Wszystkich TikTokowców. Moja niespodzianka dla wszystkich.
Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym vlogu porozmawiamy nie tylko o wielkiej kasie prokuratora krajowego pana Barskiego, ale także o wielkich zarzutach dla Daniela Obajtka. Ale dzisiaj zaczniemy od waszego komentarzu. Jeden z tych komentarzy uświadomił mi, że już niedługo, bardzo niedługo na moim kanale pyknie 50 tysięcy subskrypcji. Seba, ty lepiej myśl, jaki materiał na 50 koła. No właśnie, bardzo wam dziękuję po pierwsze za te wszystkie aktywności, które wykazujecie na moim kanale, ale ja nie jestem zbyt dobrym myślicielem, jeżeli chodzi o ciekawe materiały na 50 tysięcy subskrypcji, bo nigdy tego w swoim życiu nie dokonałem. Dlatego proszę was, jeżeli macie jakiś pomysł na materiał, na coś, co mógłbym dla was zrobić albo dla kogoś, napiszcie mi to w komentarzu. Bardzo wam dziękuję za subskrybowanie, lajkowanie, komentowanie i pamiętajcie o bombardowanie tego dzwoneczka, który tutaj jest. Zanim wyjaśnię wam, jak to jest, że władza PiSu spełnia obietnice wyborcze Donalda Tuska, chciałbym odnieść się do ujawnionych zarobków prokuratora krajowego pana Barskiego oraz walczącego jak lew zastępcy, który nie chce oderwać się od koryta. Jak ujawnia pani prokurator Wrzosek, pan Barski rocznie zarabia około 600 tysięcy złotych. Jest to kwota brutto, ale kolejne dane mówiące o zarobkach też podam wam brutto, więc będziecie widzieć skalę, różnicę niesprawiedliwości, jaką władza PiSu kultywowała w odniesieniu do swoich, a raczej dla swoich. Wynagrodzenia prokuratorskie w prokuraturze krajowej według stawek awansowych, dodatków funkcyjnych i stażu pracy to jakieś 27 do 32 tysięcy miesięcznie. Jak z takiej pensji zrobić 45 albo 50 tysięcy miesięcznie? Przyznać sobie uznaniowy dodatek specjalny. Tak, do 40% wynagrodzenia, bo te dodatki po prostu im się należały. Pan Barski w prokuraturze krajowej, musimy zaznaczyć wyraźnie, prokuratura krajowa prowadzi około 1% wszystkich postępowań prokuratorskich w Polsce.
Natomiast pan prokurator krajowy, pan Barski, zarabia, to znaczy według niego dalej zarabia, bo według pana Bodnara on już nie jest prokuratorem krajowym, jest po prostu na emeryturze, w stanie spoczynku. Ale wróćmy. Prokurator Barski rocznie w 22 i 23 roku zarabiał średnio 600 tysięcy złotych. Dzieląc to na miesiące, to jest jakieś 50 tysięcy złotych miesięcznie. Osobiście oczywiście jestem za tym, aby policjanci, strażacy, sędziowie, prokuratorzy zarabiali dobre pieniądze, żeby nie mieli pokusy brania łapówki. No ale 50 tysięcy na miesiąc to już jest chyba za dużo, tak mi się wydaje. Jeżeli sądzicie inaczej, napiszcie mi w komentarzu, bo dla mnie 5 dych na miesiąc to jest porządna kasa. Aby odnieść się w miarę rzetelnie do tych zarobków, bo może one wcale nie są jakieś tam nadmiarowe, postanowiłem zadzwonić do mojego dobrego kolegi w Świdnicy. Świdnica ta koło Wrocławia na Dolnym Śląsku, moje miasto rodzinne. Kolega jest prawnikiem, mecenasem i pytam się go wprost. Stary, jak to jest z tymi zarobkami u nas na Dolnym Śląsku? Kolega do mnie mówi wyraźnie. Niestety, prokuratorzy średnio w Świdnicy, w tej prokuraturze rejonowej, czyli najniższego szczebla, zarabiają około 7 tysięcy brutto. Prokurator, który ledwo przychodzi do pracy, może zarobić około 5 tysięcy brutto. A więc widzicie, jeżeli Barski zarabia miesięcznie 50, to taki prokurator, który ledwo przyszedł do roboty, zarabia w rok tyle, co Barski w ciągu miesiąca. Oczywiście szefowie danych prokuratur zarabiają 15-17 tysięcy. Zgadza się, są to uczciwe zarobki. Ale powstaje pytanie, gdzie są widełki określane przez panią prokurator Wrzosek? Gdzie jest skromność? Gdzie jest pokora? Gdzie jest rozsądek? Gdzie są przepisy? Skoro mówi się, że prokurator krajowy powinien zarabiać 32 tysiące, to dlaczego on zarabia 50 nagle? No właśnie, nominaci PiSu za opluwanie, inwigilowanie, snucie fałszywych oskarżeń musieli zarabiać ponadmiarowo, bo za takie drobne, jak nie wiem, 20 tysięcy, to nikt rozsądny by nie sprzedał swojej duszy. I jeżeli jeszcze się zastanawiacie, dlaczego Barski, spółka, a szczególnie ten jego zastępca, tak mocno walczą i wręcz okupują prokuraturę krajową, to już widzicie, że nie chodzi tam o to, że ma być prokuratura niezależna. Tam chodzi o dwie rzeczy. Po pierwsze, krycie dupy swoim kolegom, którzy nawywijali, a po drugie, chodzi o 50 koła miesięcznie. To nie jest mało, ale dla pisowców każda kwota jest za mała, co wam za chwilę udowodnię. A teraz przejdźmy do drugiego komentarza, który jest bardzo ciekawy moim zdaniem. Jest to komentarz w zakresie próby odwołania poprzez referendum Andrzeja Dudy z Urzędu Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Muszę się niestety negatywnie odnieść do tego pomysłu. Referendum oczywiście byłoby ciekawym wydarzeniem, by też pokazało, ilu Polaków jest za Andrzejem jako prezydentem, a ilu jest przeciw.
I może by to referendum nawet było legalne i ważne ze względu na frekwencję, gdyż może by i przekroczyło 50%. To niestety w tym wypadku Konstytucja RP jest bardzo czytelna. Nie ma możliwości skrócenia kadencji prezydenta, urzędującego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej w drodze referendum. A więc mimo iż osobiście popieram ten pomysł i on mi się bardzo podoba, to niestety jego realizacja niewiele zmieni w zakresie lokatora w Pałacu Prezydenckim. Jeżeli myślicie, że wejście CBA do Orlenu lub zatrzymanie pana Wawrzyka to działanie Donalda Tuska, to grubo się mylicie. A tak na serio, to nie jest jego bezpośrednie działanie, ale moim zdaniem jest to tak zwany efekt Tuska, czyli koalicji 15 października. Na moim Twitterze jak zawsze mocny komentarz polityczny. Dzisiaj do sprawy Orlenu i pana Obajtka. Zapraszam na Twittera, link znajdziesz tutaj, ewentualnie w opisie do tego filmu. Tam to dzieje się naprawdę polityka bez cenzury. CBA i prokuratura od wielu miesięcy prowadziło postępowanie w sprawie afery wizowej. Ale kiedy z korytarzy sejmowych słychać, że w PiSie to nikt nie zna chłopa, w sensie pana Wawrzyka,
Czy pan przypomniał sobie, kim jest Piotr W. Właśnie.
to nie dziwota, że przynajmniej CBA chce go bliżej poznać. A tak na serio, sprawa Wawrzyka zaczyna się wiele miesięcy temu, przed dojściem jeszcze Donalda Tuska do władzy. I już wtedy poszło doniesienie do prokuratury złożone przez posłów ówczesnej opozycji. Władze CBA, jak i prokuratury krajowej, zamiast myśleć, gdzie są dowody winy pana Wawrzyka albo winy ludzi zatrudnionych w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, wolały szukać rozwiązania, jak sprawę pozamiatać pod dywan. Oficerowie CBA czy prokuratorzy, którzy są najniżej w hierarchii, czekają na decyzję szefów. Na szczęście Kamiński i Wąsik poszli do więzienia. Barski nie jest już prokuratorem, więc ci uczciwi funkcjonariusze, którzy są tak nisko w tej hierarchii, mogą zacząć działać. Oczywiście, tak jak powiedziałem, w PiSie nikt go nie zna. No nie no, znają go, ale udają, że go nie znają, bo wstyd jest znać faceta, który właśnie pewno zacznie sypać. A więc kolejny raz głupota PiSu powoduje, że instytucje powołane do walki z korupcją w końcu po 8 latach mogą działać i ścigać korupcję. Daleki jestem od stwierdzenia, że Tusk czy Bodnar ręcznie sterowali tą akcją. Ta akcja była zaplanowana już dawno, dawno temu. Niestety realizacja jej mogła rozpocząć się dopiero w momencie, kiedy koalicja 15 października doszła do sterów. I tak naprawdę nikt nie będzie krzyczał z góry, żeby zostawić to albo zamieść pod dywan. Kiedy przestępcy Kamiński i Wąsik trafili do paki, wtedy porządni ludzie, tak jak wspomniałem, zaczęli zabierać się za przestępców. A koledzy tych przestępców nagle zapominają, że ich znają. Po aresztowaniu pan Wawrzyk wyszedł z aresztu. Wpłacił, z tego co słyszałem, 100 tysięcy kaucji. Mało, nie mało, nieważne. Jak sądzicie, dużo czy mało? Napiszcie mi to w komentarzu. Ale pan Wawrzyk zauważył, że nie będzie dla członków, dla polityków, dla prominentów PiSu kimś takim, jakim jest Wąsik i Kamiński. Na początku pan Wawrzyk, kiedy został aresztowany, odmówił składania wyjaśnień. Kiedy zorientował się, że jest nikim dla wierchuszki PiSu, poszedł po rozum do głowy i skoro oni nie chcą o nim mówić, nie chcą o nim pamiętać, to on zacznie tak naprawdę mówić wszystko, o czym wie, a wtedy cała Polska dowie się o tym, co się działo w Ministerstwie Spraw Zagranicznych. O ile z Wawrzykiem sądzę, że nie było ręcznej manipulacji, o tyle z Orlenem już nie jestem taki tego pewien. Oczywiście od dawna apelowałem o tym, żeby Obajtka odwołać, żeby wziąć się za jego szemrane interesy, za to, że ręcznie steruje największymi transakcjami handlowymi w Polsce. Tutaj macie materiały, które wam pokazują i ten jeden jest naprawdę ciekawy i bardzo popularny. Nawet jeżeli ktoś z otoczenia rządowego, bo nie sądzę, aby to był sam Donald Tusk, nacisnął guzik, dzięki któremu CBA wkroczyło do Orlenu, to i tak moim zdaniem jest to o kilka tygodni za późno. Ale okej, ważne, że się wydarzyło, nie narzekam. CBA oświadcza, że agenci poszli tam tylko po dokumenty, odebrać dokumenty, ale dokumenty w wersji elektronicznej zabiera się z dyskami lub komputerami. Co więcej, przy okazji można przeszukać biuro w zakresie szukania rzekomych dokumentów. Nie mówię, że tak było, żeby była jasność, ale na ile znam metody operacyjne, a niestety raz w życiu miałem do czynienia z operacją nie CBA, ale powiedzmy Urzędu Celnego, jeszcze wtedy Urzędu Celnego, to wiem, że pod przykrywką przyjścia po dokumenty robią delikatne przeszukanie. Oczywiście wtedy byłem wkurzony. Dzisiaj powiem wam uczciwie, że mam nadzieję, że do tego doszło. Samo wejście CBA do Orlenu mogło wywołać u prezesa przysłowiową sraczkę, a tym samym znalezione w internecie jakiś czas temu określenie na temat prezesa Daniela obsrajtek nabiera całkowicie innego wymiaru. Sprawa powoływania się na wpływy w połączeniu z transakcją przejęcia Lotosu przez Orlen jest tylko tym, co mam nadzieję CBA skłoniło do wejścia. Moim zdaniem CBA znajdzie tam o wiele większych kwiatków, tak to nazwijmy, albo trupów w szafie. Na przykład transakcja sprzedaży Lotosu dla Saudów, który to Lotos został sprzedany za około 40% swojej wartości księgowej. Było kilka jeszcze innych transakcji, w które Orlen był wmieszany. Moim zdaniem jedną z nich może być zignorowane ostrzeżenie ABW, które wyraźnie mówiło Orlenowi, że zawiązywanie spółki z miliarderem, panem Sołowowem chyba, jak dobrze pamiętam, jest błędem i zagraża bezpieczeństwu energetycznemu Polski. Do tego zostało ABW powołane, aby przestrzegać przed takimi działaniami. Oczywiście Obsrajtek miał to gdzieś, podpisał konsorcjum, mimo że ono zagraża bezpieczeństwu energetycznemu Polski. Czy tak jest? Nie wiemy. Miliarder miliarderem, przekręt Obajtka przekrętem. No, Ale my dzisiaj tego się nie dowiemy. Przynajmniej ja na razie nie wiem. Pewno za chwilę się dowiemy, bo jest to na tyle ważna i na tyle istotna sprawa, że jak tylko śledztwo się skończy i akta trafią do sądu, to wolna i niezależna prokuratura krajowa, kontrolowana już przez ministra sprawiedliwości, ujawni rąbek tej tajemnicy. No chyba że znów się mylę i o niczym się nie dowiemy i nowa prokuratura też zamiecie to pod dywan. Jeżeli też tak sądzicie, nie że ja tak sądzę, ale jeżeli sądzicie, że tak się stanie, napiszcie mi to w komentarzu. Jak zawsze za każdy komentarz, subskrypcję oraz lajka już dzisiaj jestem Wam bardzo wdzięczny i pamiętajcie, walczymy o 50 tysięcy subskrypcji w styczniu. Na razie, cześć Wam.